O Jezu.
Ej, bo krzywo jedzie.
To jest.
I patrz, no wjeżdża na most. Wjeżdża prosto na wielki most.
Ja,
Jedzie z mostu i pod mostem przejeżdża. Patrz, Adaś. Widzisz, pod mostem przejeżdża? Przedtem się zderzały, teraz nie mają szans się zderzyć.
Ech.
<laughs> Ale fajna ciuchcia. Tacie właśnie filmuję, żeby zobaczył.
ja jestem. To ja.
Masz, masz, filmuj. Ej, ej, jak tata ci pokazywał? Tu trzymasz. O! <laughs> No, filmuj. A. To było tak, że to już jest skrzyżowanie miały jedno, a to drugie. Więc to się rozwala się.
O, wy to macie normalnie zapiórkane.
No, bo patrz ile części filmuję, tylko...
Patrz, co musiałam zrobić.
Jakie piękne, nie. Mówiłem ci od razu to zrób? Mówiłem?
Leci ze mnie jak z normalnie nie powiem z czego.
No. No nie chciałaś.
Zrobię. Nie wiem, ile to się będzie trzymać na jednym razem.
No to się będzie trzymać. Ale tam nie widać, Adaś. Już.
Jestem.